W dzisiejszej kawie z Mikrutem, która jest 49. odcinkiem, w przyszłym tygodniu już będzie 50 tygodni, jak spotykamy się w każdy piątek o 9:15 i rozmawiamy o językach, o motywacji, o życiu i o różnych takich fajnych <laughs> tematach. Dzisiaj pomówimy sobie o alternatywach dla I like it, I really like it, tudzież I love it. Bardzo często moi uczniowie używają I like something very much. I to jest takie naprawdę mega, mega oklepane już. Jeżeli jesteś na poziomie A1, no to jest to jak najbardziej ok. Natomiast jeżeli już wspiąłeś, wspięłaś się troszeczkę wyżej, typu poziom A2, B1 i tak dalej, no to już raczej wypadałoby używać troszeczkę bardziej zaawansowanych zwrotów niż I like something very much. Zapraszam. Dzisiaj piję sobie bonza. O taki bonzo, oto. Jest to mieszanka kaw składająca się z 60% Brazylii, 25% Hondurasu i 15% Etiopii. I tak jak już pewnie wiecie, jak mnie oglądacie już jakiś czas, to te kawy z Ameryki Południowej, tutaj Brazylia, Honduras są takie bardziej w czekoladę wpadające, bardziej takie, może nie ziemiste, bo ziemiste to troszeczkę negatywne może wywoływać konotacje, ale są takie bardziej gorzkawe. Natomiast kawy z Afryki są takie bardziej owocowe, takie bardziej delikatne. I tutaj ta domieszka tej Etiopii 15% sprawia, że te kawy z Ameryki Południowej są troszeczkę bardziej łagodne i troszeczkę bardziej delikatne. Oczywiście tutaj na dole w komentarzach, może nie w komentarzach, tylko w opisie filmiku macie kod zniżkowy na kawę i inne historie z naszej Co Ludzie Powiedzą kafe. Tu jest już Honduras, który jest wyjątkowo lekkim Hondurasem i dzięki temu nadaje się i pod espresso, i pod przelew, tak jak ja dzisiaj piję przelew. Dobra, słuchajcie, without further ado, czyli bez zbędnego pitu pitu, przejdźmy do rzeczy. Dzisiaj porozmawiamy sobie o 8 zwrotach, które możecie zastosować zamiast I really like something albo I like something very much. Takim kardynalnym, największym błędem, jaki możecie popełnić, mówiąc, że coś wam się podoba, coś lubicie, to jest powiedzenie I very like something. Nie, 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 no. Nie mówi się I very like something. Powiemy I like something very much albo I really like something. Natomiast nigdy, przenigdy nie powiemy I very like, ponieważ very nam określa przymiotnik, czyli coś jest very big, albo coś jest very fast, very slow, very intelligent i tak dalej, i tak dalej. Natomiast like to jest czasownik, lubić, czyli nie można powiedzieć czegoś, co łączy się z przymiotnikiem, nie można połączyć czegoś, co łączy się normalnie z przymiotnikiem, z czasownikiem. No to Marian, to tak, tak, tak nie. Ok, więc pierwszym zwrotem, jaki przygotowałem dzisiaj dla Was, to jest I am really into something. I'm really into something.
I to znaczy, że czymś bardzo się interesujemy. Jesteśmy do czegoś nastawieni bardzo tak entuzjastycznie, uwielbiamy coś robić. I am really into something. Na przykład I have been racing for 5 years now, czyli ścigam się już od 5 lat, and I'm really into it, czyli jestem taki entuzjastycznie do tego nastawiony, nie mogę się doczekać, przerabiam nogami, nie mogę się doczekać kolejnego wyścigu i tak dalej. She is really into this English dude, Steve. Możecie to stosować, jak widzicie, również w przypadku do osób, że bardzo interesuje się, tak jest bardzo entuzjastycznie nastawiona do tego angielskiego kolesia Steve'a. She is really into this English dude, Steve. Można być też bardzo entuzjastycznie nastawionym, bardzo interesować się czymś typu muzyką, czyli Kate is really into rock music. She even wallpapered her room with Axl Rose's pictures. Czyli Kate jest tak bardzo mocno, bardzo entuzjastycznie nastawiona do muzyki rockowej, uwielbia muzykę rockową, nawet wytapetowała sobie pokój zdjęciami Axla Rose. Zwrot numer 2 to jest I'm crazy about something. I'm crazy about, czyli szaleję na punkcie czegoś. To jest po prostu czymś bardzo tak mega, mega się interesować, kochać coś robić. I tak na przykład możemy powiedzieć: He got this new job last week and he is crazy about his work. Czyli dostał tę nową pracę w zeszłym tygodniu i po prostu jest tak mega, mega, mega zainteresowany tą pracą, którą wykonuje. Nika pisze: I am keen on something. Tak, keen będzie numerem piątym. Za chwilę tutaj do keen dojdziemy. My friend is crazy about cars. Mój przyjaciel szaleje na punkcie samochodów. Maggie is completely crazy about her new boyfriend. Także jak widzicie, crazy about something możemy zastosować nie tylko do przedmiotów, nie tylko do idei, powiedzmy, czyli na przykład pracy, ale również w stosunku do osób. Wyrażenie numer 3. Wyrażenie numer 3. I have a thing for something. Czyli mam takie coś w stosunku do czegoś. I have a thing for something. Thing to jest rzecz, ale tutaj I have a thing for something użyjemy w przypadku, gdy żywimy do kogoś takie mocne uczucia, takie silne uczucie. Zarówno do rzeczy, jak i do osób. To się może odnosić. Na przykład Susan had a thing for her husband from the first moment she saw him. Czyli Susan czuła to coś do swojego męża od pierwszego wejrzenia, od momentu, gdy go pierwszy raz zobaczyła. W stosunku do rzeczy I have a thing for vintage watches, czyli bardzo lubię takie staromodne, staroświeckie zegarki. I have a thing for vintage watches. Wyrażenie numer 4. I am a Big albo devoted, albo keen fan of something. Nika pisze: I have a feel for something. I have a feel for something też może być, jak najbardziej. I have a feel for something, jak najbardziej. I am a big, I am devoted, I am a keen fan of something. Tutaj to big, devoted albo keen to niepotrzebne skreślić, to możecie sobie stosować to zamiennie. Oznacza, że coś bardzo lubimy, podziwiamy coś i interesujemy się czymś. I tak na przykład możemy powiedzieć: I am a fan of Italian opera. Jestem fanem włoskiej opery. Albo I am a big fan of Italian opera, albo I am a keen fan of Italian opera, albo I am a devoted fan of Italian opera. Czyli jeżeli chcemy podkreślić, że jest się takim bardzo, bardzo, bardzo dużym fanem, no to wtedy użyjemy tego big, big, devoted albo keen. He is a big fan of podcasts, czyli on jest wielkim fanem podcastów, to znaczy, że je tak bardzo lubi, podziwia tych wszystkich podcasterów, bardzo się tym interesuje i każdy nowy odcinek, który wyjdzie jakiegokolwiek podcastu, to on sobie go słucha. As a child, I was a great fan of rave music. Jako dziecko byłem wielkim fanem muzyki rave. Okej, numer 5. Numer 5 i to jest dla Ciebie, Nika. I am keen on something. I tutaj na tym I am keen on something chciałbym się zatrzymać troszeczkę na dłużej, ponieważ tak. Używamy tego zwrotu w momencie, gdy lubimy coś robić, jesteśmy tacy chętni do robienia czegoś, żywimy taki entuzjazm w stosunku do czegoś, co robimy. Najczęściej keen łączy się z on, ale też są przypadki, w których keen łączy się z about. No i tak mamy to keen, potem dajemy on, potem dajemy zainteresowanie. Czyli na przykład there are plenty of money-making opportunities for people who work remotely and are keen on copywriting. Czyli istnieje bardzo dużo takich pomysłów na zarabianie pieniędzy dla osób, które pracują zdalnie i interesują się copywritingiem. W slangu natomiast to keen on something może oznaczać, że coś jest takie wspaniałe, wonderful, splendid. I jest taka fajna fraza peachy keen. Peach to jest brzoskwinka, peachy, brzoskwiniowo, and keen, no czyli takie wspaniały, czyli brzoskwiniowo wspaniały dosłownie przetłumaczymy. Oczywiście tłumaczenie bezpośrednie tutaj nie istnieje jako takie w języku polskim, ale na przykład jeżeli powiemy, że coś jest peachy keen, to to jest coś wyjątkowego w swojej klasie, takie first rate, pierwszorzędne, wspaniałe, takie awesome, excellent. I tak na przykład możemy powiedzieć: this resort is a peachy keen place to spend winter holidays, czyli ten resort jest takim wspaniałym, pierwszorzędnym, jedynym w swoim klasie miejscem, w którym można spędzić wakacje, przerwę zimową, wakacje zimowe. Keen może też oznaczać mocny, duży, silny, ostry, dobrze rozwinięty lub wykazujący entuzjazm, czyli na przykład ktoś może być a keen gardener. Tom is a keen gardener, czyli jest takim bardzo dobrze może nie wykształconym, ale takim rozwiniętym, entuzjastycznie nastawionym ogrodnikiem. Można mieć a keen interest, czyli taki żywe zainteresowanie, ale też może być to w takim bardziej kontekście nie metaforycznym, tylko bardziej dosłownym, czyli na przykład a keen wind, czyli to będzie taki silny, ostry wiatr, a keen wind, a keen blade, ostre ostrze. I bardzo często pojawiającą się frazą, którą fajnie stosować na przykład w CV, jeżeli ktoś oczywiście ma oko do szczegółu, to możemy powiedzieć, że ktoś ma a keen eye for detail, czyli takie baczne, ostre oko do szczegółu. Jest też taki fajny zwrot to be as keen as mustard. As keen as mustard. Little kids are always as keen as mustard, czyli małe dzieci są czasami, są bardzo często, są zawsze bardzo, bardzo ciekawe wszystkiego. Są takie, że wszędzie ich pełno. She was as keen as mustard to start with that new project, but then she learned what the job really involved. Czyli nie mogła tak, przerabiała nóżkami, nie mogła się doczekać rozpoczęcia tego nowego projektu, aż do momentu, gdy dowiedziała się, co tak naprawdę będzie robić. Ok? No dobra, numer 6. Coś tam is my thing, czyli coś jest moją rzeczą, czyli coś, co lubię robić. Jeżeli lubimy coś robić, coś, co wyróżnia nas spośród innych osób, wówczas możemy powiedzieć, że coś tam is my thing. Jeżeli uwielbiamy grać na przykład w szachy, to powiemy chess, that's my thing, czyli szachy. To mój konik. O, taki to mój konik, to by było fajne wyrażenie. Albo jogging is my thing, czyli ja dużo trenuję tego joggingu, uwielbiam jogging. No i tak naprawdę tyle. Przedostatni zwrot, numer 7, to jest I am attracted to something. Jeżeli uważamy coś za atrakcyjne, to wówczas powiemy, że I am attracted to it, czyli ja jestem przyciągnięty do czegoś. Raczej, powiem szczerze, tak z obserwacji zauważyłem, że raczej nie używa się tego I am attracted to something w stosunku do przedmiotów. Bardziej użyjemy to w stosunku do idei albo do różnych koncepcji. Na przykład I'm sure this strategy will attract foreign investment, czyli jestem pewien, że ta strategia przyciągnie zagraniczną inwestycję, zagraniczne inwestycje. Czyli te zagraniczne inwestycje to nie jest rzecz, to nie jest przedmiot, to jest bardziej coś w rodzaju koncepcji. I am attracted to power, czyli pociąga mnie władza, przyciągnięty jestem do władzy. I am attracted to power. Albo he was attracted to the idea of working for the world famous IT company, czyli pociągała go ta idea, ta myśl, ta koncepcja pracy dla znanej na całym świecie firmy IT.
No i oczywiście attracted to someone, można powiedzieć, być przyciągniętym do kogoś. Jak widzicie, ciężko jest to przetłumaczyć, bo nie istnieje taki bezpośredni polski odpowiednik tego I am attracted to. W każdym razie John is not attracted to her at all, czyli Johna ona nie pociąga, czyli John nie jest przyciągnięty do niej dosłownie. She is attracted to her new boyfriend, czyli pociąga ją ten jej nowy chłopak, jest przyciągnięta dosłownie do tego swojego nowego chłopaka. I ostatnie wyrażenie to takie trochę ze slangu: I am hooked on something, czyli jestem <laughs> dosłownie zahaczykowany na czymś, czyli rzeczy, które możemy robić w takich powtarzalnych odstępach czasu. Trochę ma to wspólnego z narkotykami, no bo to get hooked to znaczy, że się uzależnić od czegoś, używać narkotyków. Jeżeli coś działa na nas jak narkotyk, że chcemy tego więcej i więcej i więcej i więcej, nie możemy przestać, to wtedy powiemy I am hooked on something. I tak na przykład na moim własnym przykładzie można powiedzieć I got hooked on Lost in Space after watching the first episode, czyli tak się zajarałem serialem Lost in Space po pierwszym odcinku, że nie mogłem przestać. I rzeczywiście, I got so hooked on it that I just couldn't stop watching. I was binge watching for the whole month. So I watched all the seasons in one month. Czyli tak się wczułem, że nie mogłem przestać tego oglądać. Inny przykład, he is hooked on car racing, czyli jest żywo zainteresowany, jest taki uzależnionym od wyścigów samochodowych, czyli że jeżeli jest jakikolwiek tylko wyścig, to on to ogląda, chodzi na te wyścigi, sam się ściga i tak dalej. I am hooked on roller skating, czyli bardzo lubię jeździć na rolkach. Jestem taki uzależniony od jeżdżenia na rolkach. I am hooked on roller skating. No i co, słuchajcie, i to by było tyle. To jest wszystkie 8 zwrotów, które przygotowałem dla Was na dzisiaj. I oczywiście kodzik zniżkowy. Co by Wam tutaj dać? Co by Wam tutaj dać? Jeżeli wyślecie teraz SMS-a na numer 531 110011 o treści I'm hooked on English. I'm hooked on English. Jeżeli wyślecie SMS-a o tej treści I'm hooked on English, dostaniecie 6% zniżki na kursy w Co Ludzie Powiedzą. Także warto sobie tego SMS-a wysłać, nawet jeżeli mielibyście nie skorzystać z tego, to warto gdzieś to mieć, bo później przy zapisach będziecie mogli ten kod wpisać, właściwie wpisać, podać nam, jak będziemy dzwonić. No to co? Tyle na dzisiaj. Dzięki serdeczne. W przyszłym tygodniu 50. odcinek. Tak się zastanawiam, może coś fajnego by zrobić jako taki <laughs> jubileusz? Nie, to chyba się nie mówi jubileusz. Rocznicy? Może nie rocznicy. No może i rocznicę. Kurczę, jak to po polsku powiedzieć?
No nie wiem. W każdym bądź razie, podobno się nie mówi w każdym bądź razie, tylko w każdym razie. Więc w każdym razie, jeżeli mielibyście jakiś pomysł na taki odcinek, chcielibyście, żebym o czymś porozmawiał z wami, o czymś wam poopowiadał, to śmiało piszcie, adres mailowy macie na dole w opisie tego odcinka, a ja postaram się coś wykombinować. Dzięki za dzisiaj. Thank you very much. See you next week and enjoy your weekend. Bye.